Jest 11 listopada, rok 1918. Europa leży w gruzach po Wielkiej Wojnie. Wiele państw odzyskuje niepodległość, ale Polska pozostaje podzielona między zaborców. W tym filmie przyjrzymy się, jak wyglądałaby rzeczywistość, gdyby ten tragiczny scenariusz się ziścił. Spróbujemy odpowiedzieć na pytania. Jakie byłyby długofalowe skutki utraty niepodległości dla Polski i dla całej Europy? Jak mogłoby dojść do takiego zdarzenia? Czy Polska miałaby szansę pojawić się w przyszłości na mapie? Nie przedłużając więc, zapraszam Was do oglądania. Zanim jednak przejdziemy do alternatywnej historii, warto wspomnieć coś o tym, w jaki sposób Polska odzyskała niepodległość. Odzyskanie przez Polskę niepodległości w 1918 roku było kulminacją długich i zawiłych procesów historycznych. 123 lata niewoli pod zaborem rosyjskim, pruskim i austriackim nie złamały jednak ducha narodu polskiego. Polacy przez cały ten czas walczyli o swoje państwo, organizując powstania, działalność konspiracyjną i kulturalną mimo represji zaborców. Jakie były kluczowe czynniki, które przyczyniły się do odzyskania niepodległości? Były to pierwsza wojna światowa, która osłabiła zaborców i stworzyła sprzyjające warunki do zmian na mapie Europy, działalność polityczna. Polacy na emigracji i w kraju prowadzili intensywną działalność polityczną i kulturalną za sprawą polską na arenie międzynarodowej w celu zwrócenia uwagi innych państw na odrębność Polaków od zaborców. Postanowienia traktatu wersalskiego. Po zakończeniu I wojny światowej traktat ten oficjalnie potwierdził odrodzenie państwa polskiego, dzięki czemu 11 listopada 1918 roku odzyskaliśmy niepodległość. Mimo to, że nasze państwo powstało jako dosyć małe, to odzyskaliśmy większość ważnych dla nas terytoriów. Rola Józefa Piłsudskiego. Jego charyzma, umiejętności wojskowe i polityczne stanowiły ogromną motywację dla Polaków, dzięki czemu odegrały one kluczową rolę w procesie odzyskiwania niepodległości. Skoro wiemy już, jak i dlaczego Polska odzyskała niepodległość, to na podstawie tego możemy stwierdzić, że gdyby nie pierwsza wojna światowa i wytrwałość Polaków pod zaborami, to Polska nie powróciłaby wtedy jako niepodległe państwo na mapę Europy. Mogłyby doprowadzić do tego również bardziej rygorystyczne metody usuwania podświadomości Polaków przeprowadzone przez zaborców, czy kompletnie inny przebieg I wojny światowej lub inne ustanowienia traktatu wersalskiego, w którym tak naprawdę nie zyskalibyśmy nic.
W takim razie przejdźmy teraz do głównego tematu, pytania tego odcinka. Co gdyby Polska nie odzyskała niepodległości po I wojnie światowej? Na podstawie następnych wydarzeń w historii przedstawimy możliwy przebieg wydarzeń. Lecz zanim to, omówmy, w jaki sposób Polska może pozostać bez państwa. Polska podzielona między zaborców. Najbardziej prawdopodobnym scenariuszem wydaje się utrzymanie podziału Polski między zaborców, z niewielkimi korektami granic. W takiej sytuacji pierwszą wojnę światową musiałyby wygrać najprawdopodobniej państwa osi. Doprowadziłoby to do ponownej asymilacji Polaków i kolejnych działań ruchu oporu. Polska jako satelita jednego z mocarstw. Inną możliwością byłoby włączenie ziem polskich do jednego z mocarstw, np. Niemiec lub Związku Radzieckiego. Różni się to tylko tym, że jest to tylko jedno mocarstwo, a nie kilka z nich. Teoretycznie możliwe byłoby powstanie państwa polskiego, ale na innych warunkach, np. jako federacja z innym państwem lub jako państwo o znacznie mniejszym terytorium, czyli coś na zasadzie Wolnego Miasta Kraków po Kongresie Wiedeńskim. Skoro nasz możliwy system mamy już omówiony, to przejdźmy do możliwych następnych wydarzeń, co mogłoby się zmienić z powodu braku niepodległości Polski. Rozpocznijmy tutaj od dwudziestolecia międzywojennego, gdzie w Europie Środkowej brak w miarę stabilnego i mocnego państwa polskiego destabilizowałoby sytuację w Europie Środkowej, prowadząc do częstych konfliktów. Zwróćmy tutaj szczególnie uwagę na lata 1919-1921, kiedy to miała miejsce wojna polsko-bolszewicka. Dzięki wygranej Polski tak naprawdę komunizm nigdy nie rozprzestrzenił się na resztę kontynentu. Gdyby nie ta wygrana, to ten system mógł rozprzestrzenić się na całą Europę. W moim scenariuszu jednak uznam, że do tego nigdy nie dojdzie. Druga wojna światowa. Przebieg drugiej wojny światowej mógłby być zupełnie inny. Po pierwsze, Polska nie byłaby głównym celem Niemiec. Mógłby być to bezpośredni atak III Rzeszy na Francję lub Związek Radziecki. Z powodu tego, że tereny polskie byłyby jednym z głównych miejsc walk, to mogą być one areną jeszcze większych zniszczeń. Zimna wojna. Układ sił w Europie po II wojnie światowej wyglądałby trochę inaczej. Po wygraniu II wojny światowej przez Związek Radziecki, utrzymując wersję braku niepodległości Polski, znajdowałaby się ona częściowo w Związku Radzieckim jako Polska Socjalistyczna Republika Radziecka i Niemiecka Republika Demokratyczna posiadałaby jej zachodnią część.
Współczesność. Współczesna Polska, gdyby w takim momencie powróciła, najprawdopodobniej po zimnej wojnie, byłaby zupełnie innym państwem. Zacznijmy od podziału narodowego. Polacy przez długi czas byli podzieleni pomiędzy różne państwa, co utrudniałoby współpracę i rozwój w takim państwie oraz integrację pomiędzy nimi. Mniejszości narodowe. Polska mogłaby powrócić jako mały kraj, więc Polacy mogliby być mniejszością narodową w innych państwach, co wiązałoby się z dyskryminacją i ograniczeniem praw w tych państwach. Jest to mimo to mało prawdopodobne przy współczesnych czasach. Brak silnej państwowości. Brak doświadczenia w budowaniu własnego państwa utrudniłaby rozwój instytucji państwowych, przez co Polska mogłaby zacząć jako państwo dosyć słabe. Inna tożsamość narodowa. Polacy mogliby mieć inną świadomość narodową, bardziej ukształtowaną przez doświadczenia życia pod zaborami. Większość Polaków mogłoby nie pamiętać o swoich korzeniach i mówić w innych językach, czy uznawać się za inną narodowość. Podsumowanie. Pytanie o to, jak wyglądałaby Polska bez odzyskania niepodległości, nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Możemy jedynie snuć hipotezy i rozważać różne scenariusze. Jednak jedno jest pewne. Brak niepodległego państwa polskiego miałby ogromny wpływ na losy Polaków i w dosyć dużym stopniu na los Europy. A wy co myślicie na ten temat? Podzielcie się waszym zdaniem w komentarzu. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie, dziękuję wspierającym mojego kanału, szczególnie Marce, który wspiera na poziomie Mineczek Plus już przez ponad 11 miesięcy oraz Miltomokowi, który wspiera już prawie rok i zafundował Milsonowi wspieranie na poziomie Mineczek Plus. Na ekranie widzicie jeszcze 5 ostatnich subskrybentów kanału. Jeżeli chcecie tutaj się znaleźć, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Tymczasem ja was żegnam i widzimy się w następnym odcinku z polskiego Battle Royale. Cześć!